Cześć kochani, dzień dobry, witajcie ciepluteńko. E, Mamy teraz już, słuchajcie, kolejną odsłonę, kolejną, e, kolejny odcinek.
Dzień dobry.
Aha, czekajcie, bo się nasz berbeluszek wita. Przywitaj się ładnie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie dzień dobry, dzień dobry, nie dzień dobry.
Dobra, dzień dobry, nie dzień dobry. Cześć Nuśka.
Siemka.
Cześć Gutek. Słuchajcie kochani, u nas się sporo dzieje. Dzisiaj mamy czwartek, czyli troszkę luźniejszy dzień od piłki nożnej. Znaczy się odpoczywamy w sensie, że nie, nie, nie mamy dzisiaj treningu. Pogoda na dworze troszkę deszczyk siąpi, to możemy podgonić troszkę przesyłki. I na początek mamy dla Was troszkę newsów.
Tata, tata, mogę zobaczyć, czy pada deszcz?
Czekajcie, tatuś też usiada. Posuwaj się, Gutek. Tak, pada deszcz. Kochani, powiem przede wszystkim tak. E, mam tutaj...
Nie, nie pada deszcz.
<laughs> Mam tutaj dyplomik gutkowy z, za udział w piątym turnieju Orlika o puchar premiera Donalda Tuska.
Tata, nie, nie pada deszcz.
Słuchajcie, Gutek wystartował z drużynką K S Kusy w Bolesławcu. W sumie trafił ile? Trzy, trzy razy do sieci? Trzy razy do sieci, zagrał parę ładnych asyst. Generalnie wkomponował się fajnie do starszej drużyny. Drużyny, która w znacznej części składa się z chłopców, którzy trenują w B K S Bolesławiec.
Nie wszyscy są z B K S-u.
I, i Gutek jest z K S Talent, natomiast powiem Wam, że e, widzę w nich nieprawdopodobną siłę i myślę, że kolejny etap powinni również przelecieć z marszu. Ja myślę, że będzie materiał z tego e, nagrany. Także gratki Guteczku, piątka. I to jest, e, ach i kochani, oczywiście koszulka, w której występuję. Jest, e, dostałem od e, wspaniałego ich opiekuna. Dziękujemy bardzo, panie Adrianie. E, dostałem od Zbigniewa Bońka. Teraz jeszcze z ciekawostek powiemy Wam tak.
Jakiego Zbigniewa?
No bo to śmieliśmy się, że to prezes P Z P N u dał. Słuchajcie, no na dyplomie nie ma lipy, podpisał się minister sportu i turystyki. Oczywiście wiecie, że gramy o puchar turnieja, o puchar premiera Donalda Tuska, który do końca roku jeszcze premierem będzie. Także w Warszawie dwudziestego, przepraszam, osiemnastego, nie, jakoś tam w październiku, kochani, będzie w Warszawie główna impreza. Tam Donald Tusk będzie rozdawał yy, puchary i tak dalej. Daj Boże, żebyście tam zagrali.
Zagramy.
<laughs> Zagramy. Yy, podnieś się do góry, Gucio, bo aż taki zmęczony nie jesteś. Co prawda na basenach pływał dzisiaj półtora godziny, ale yy, tylko. Słuchajcie, Kruszynko, jeszcze raz Ci pięknie dziękujemy za y, karty z R P A. Jeszcze nie miałem okazji poukładać, także na razie damy to tutaj. Połóż mi się na razie na bok. Tu mam, kochani, jeszcze y, parę dni temu byliśmy na Orliku w Bolesławcu, robiliśmy imprezkę. Daj, Guciu, bo tu jest dla Ciebie niespodzianka. Otwierać ostrożnie dla Gutka. Słuchajcie, to y, była, była część przesyłki.
Mogę to przesunąć?
Możesz, Misiu.
Tylko ciebie już.
Dobra. To była część przesyłki, kochani. Y, tylko daj mi, Miśka, nożyczki. Tak.
Nożyczki widziałam są na dole.
Nie,
To otworzę.
Ale to delikatnie, Guciu, tu mam nożyczki, dawaj.
A nie tu nogi.
Słuchajcie, yy, oczywiście jesteśmy na górze u Gutka w pokoju.
To już zacząłem.
Tam na dole próbujemy też troszeczkę, słuchajcie, ogarnąć. Oj, tu się coś dzieje. Uwaga. Słuchajcie, będzie tatuażowo, widzę. Będzie tatuażowo.
Ciekawe kto to.
Uwaga. Jest tatuażowo, słuchajcie. I kogo my tu mamy?
Rona E...
Neymara, Robena, Bale'a, Eto'o, Messi, Villa, Ronaldo, Özil.
Robena, Bale'a, Eto, Si, Villa, Ronaldo, Özil. Tego nie robi.
Proszę bardzo, druga strona.
Bale, Balotelli, Van Persie, Messi, Falcao, Aguero, Ronaldo, Suarez.
Piąteczka. Słuchajcie, to się wydziargamy.
E, jeszcze Suarez w tym. Liverpool.
Suarez jeszcze w Liverpoolu. Oczywiście duże zmiany, wszędzie się dużo działo. Słuchajcie, Guciu, ale to jeszcze chyba coś nie wszystko. Zobacz, tu mam jeszcze dalej napisane, dawaj. Otwieramy ostrożnie, Gutko, bo to dalej nie jest wszystko. Słuchajcie, to jest część przesyłki, której my nie otwieraliśmy, bo baliśmy się, że wieje wiatr i zrobi nam krzywdę. Myśleliśmy, że to są plakaty, kochani. Nie zauważyliśmy, że w części plakatów yy, zapraszamy do odcinka, który nagrywaliśmy na Orliku. Pamiętacie, Gutku?
Mhm.
To było nagrywane, słuchajcie, z naszymi kolegami i przyjaciółmi z B K S-u Bolesławiec, z Komptu. Mieliśmy taką fajną zabawę.
Czasami y, był taki malinka z żadnego filmu.
Malinka był niezrzeszony, tak? Słuchajcie, no chcę tutaj ładnie rozciąć, żebym coś nie popsuł, bo nie wiem, jak się do tego mam tutaj zabrać, ale tu coś jeszcze będzie, Guteczku. Uwaga. Chyba że nie, chyba że tu było tylko coś napisane. Eee... Słuchajcie, bardzo dziwnie to było zrobione, dlatego nie wiem, czy tu...
Tato.
Jest! Uwaga! Ta, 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 proszę bardzo! Liverpoolek nasz The Reds. Słuchajcie, coś podobnego już widzieliśmy, czyli myślę, że to się chyba w Kiku pojawiło teraz.
Ale puść, puść.
Słuchajcie, Guteczku, jest jeszcze coś?
No.
Ty, nie no, lwa z Chelsea to nie widzieliśmy. Gutek, co wybierasz? Chelsea czy Liverpool?
Liverpool.
Gutka jest Liverpool. Idź, możesz se tam na szafie nakleić.
Twój Chelsea.
Mój jest Chelsea. Ty se idź Liverpool naklej na szafę. Potem pokażemy pierwsze klejenie szafy, słuchajcie. No, myśleliśmy, że oszczędzimy te meble, ale chyba, chyba jednak nie. Dobra, a ja szykuję, słuchajcie, tak, a ja szykuję przesyłeczkę, także na razie to odrzucamy tam.
Klej.
Teraz, słuchajcie, tak, szybko otwieram przesyłkę od Julci, dlatego że tutaj są środki na y, wsparcie naszej kolekcji.
Czyli tam jest śmietnik.
Julciu, y, przynajmniej spodziewamy się tu środków na wsparcie kolekcji. Juleczko, bardzo Ci dziękujemy i y, zaraz y, od razu zobaczymy. Tak, tu jest na album, y, Julciu, dziękujemy Ci bardzo. Teraz tu mamy napisane krótko, pozdrawiam całą rodzinkę Szabłowskich, tak jak uzgadniliśmy na Facebooku, wszystko się zgadza, album Champions League. E, są tam też pieniążki, proszę wysłać, Julka i tak dalej, do bursy szkolnej. Julcia, jesteś niesamowita. Słuchajcie, uczyć mi się tam w tej szkole, a nie albumami zajmować. Ja rozumiem, żartuję, ja rozumiem, że albumami zajmujecie się po, Po pracy, czyli po, po, po szkole, po lekcjach. Słuchajcie, dostaliśmy od Julci.
Tato, twoje Chelsea i United.
Dziękuję bardzo, to jest moje, moje diabełki i moje... E... Ty, ja nawet nie wiedziałem, że to jest United. No tak, diabelski klan, no to czerwone diabły.
Gang.
Słuchajcie, e, natomiast tak, dziękujemy Ci bardzo, to są opakowania po boksie, Julka od nas brała boksa, także dziękujemy Ci bardzo, że nam dałaś możliwość e, wysyłania. Tutaj jest, słuchajcie, tu są pieniążki, aha, bo jest jeszcze i na saszetkę nawet.
Siódma.
Słuchajcie, Julciu, czyli w tym momencie tak, wysypiemy tylko środki, tak, bo my się tego spodziewaliśmy, bardzo Ci dziękujemy.
A co to są?
Tutaj jest, słuchaj, na album, e, otworzymy tylko, czy wszystko jest i się zgadza. Dzień dobry, kudłaty ryjku. Coś ty za ostro te cukiereczki pociskasz. Wszystko się zgadza, dziękujemy Ci, kochanie, bardzo. Dawać ciach dla Julci.
Bo on se bierze pokryjomu.
A to są dla mnie do pakowania, żebym mógł do każdej jednej wkładając po sześć kart robić Wam wysyłki.
On se bierze pokryjomu.
Juleczko, jeszcze raz Ci przepięknie dziękujemy. Obiecuję, że paczuszkę nadamy Ci jutro. Także wiedziałem, że to Twoja przesyłka, dlatego wziąłem ją poza kolejnością, bo wiedziałem, że to są szybkie zakupy, że nie jest to wymiana. Natomiast, kochani, wróćmy teraz właśnie do wymian. I teraz tak, yy, zanim otworzymy tutaj, słuchajcie, dużą przesyłkę, to mam tutaj jeszcze yy, przesyłkę, słuchajcie, yy, anonimową. Nikt się po nią nie zgłaszał. Ona z nami jest już bardzo długo, kochani.
A to mogę otworzyć?
Ona była otwierana, ona była wysyłana jeszcze w sierpniu, jak byliśmy na obozie.
A to mogę otworzyć?
Tak, możesz otworzyć, Gutku, no. Otwieraj sam, jestem ciekawy, co tam jest. Także, kochani, e, Polska Gola. Za parę dni trzymamy kciuki, gramy z Niemcami.
Pokaż.
Prawdziwy sprawdzian naszych możliwości.
Nawet Polskę, Polskę wam zrobiłam.
Słuchajcie. Aha, a ja sobie patrzę teraz tak.
Ona Polskę tam ma, patrz.
No jest Polska.
Polskę.
Pamiętajcie, że Nadusia robi takie piękności. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę składać zamówienia u Naduśki, no pięknie, jest nowe zagłębie, ale teraz takie miedziano-biało-zielone.
Mam jeszcze zagłębie nowe.
Ślicznie. Pięknie, proszę. Szymusiowi dawaj na ławkę póki co.
Podolski i...
Słuchajcie, witam i pozdrawiam. Wysyłam wam karty, a w zamian y, Honda, Shikiri, Leo Messi. Aha, czyli karty co w zamian, dobra?
Tatuś, Podolski i koszykarz.
I jest y, Przemuś, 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 Przemuś. Przecież, przyjacielu, ja dzisiaj od ciebie tobie przygotowałem saszetki na wysyłkę. Ty u nas zrobiłeś zakupy.
Toni Kroos i Diego Costa.
A ja nie wiedziałem, słuchaj, od kogo jest ta mała przesyłeczka. To ja już teraz wszystko wiem. Julkę posuń daleko.
Diego Costa.
Tu jest Diego Costa, słuchajcie. Ale tak poskładany, że ciężko go będzie. Słuchajcie, tu jest troszkę naklejek, ale ludzie, jak są zabezpieczone taśmą, szkoda. Zaraz spróbujemy uratować, żeby im się nic nie stało. Posłuchajcie, przepiękne godło Śląska Wrocław, ale potraktowane taśmą klejącą.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Boję się, że to będzie problem.
Nie.
Ach, udało się.
O nie, pa, nie udało się.
Tak nie zabezpieczamy. Tak nie róbcie, kochani.
Przemuś, ja mam prośbę, nie mogę Cię ustalić na Facebooku. Jeżeli będziesz ten film oglądał, proszę Cię, odezwij się do nas, bo chciałbym właśnie ugadać szczegół, szczegóły naszej wysyłki.
Idę Śląski.
Wysłałeś nam środki na pomoc w kolekcji, natomiast troszkę tam y, y, mniej jak powinieneś i dlatego nie bardzo wiem, co zrobić.
Tata.
Proszę o kontakt, dobra? Na razie jeszcze nie wysyłam, w takim razie czekam na hasło od Ciebie. Y, co to za firma, powiedz mi?
Liverpool.
Mamy Liverpool?
No.
Niesamowite, słuchajcie.
Nie, nie Liverpool.
Co to jest za firma?
Może nie firma.
Słuchajcie, próbuję uratować szczególnie tą y, y, godło Śląska Wrocław.
Nie, Śląska się nie udało.
Nie uratuje się, kochani. Dostało bardzo mocno od tej taśmy. Zresztą podobnie Wisła nie, nie za ciekawie wygląda. Nie wiem, co się stało tym godłom i Zawisza.
O.
Słuchajcie, nie wiem, ale widzę, że Zawisza też była przyklejona taśmą. Kochani, nie róbmy tak. Profanacja. Jest to zepsucie kart. Naprawdę szkoda naklejek.
O.
Kochani, taśma nie pomaga, przeszkadza w takich sytuacjach. Ale widzę, że mamy troszkę, zobacz, yy, takich starszych, nie, to jest dwa czternaście, słuchajcie, a wygląda jakby, jakby była edycja dwa siedem, po prostu zniszczona, gdzieś tam troszkę była źle przechowana.
Pokaż, tatuś.
W każdym razie, słuchaj, dziękuję Ci pięknie, te nakleje idą na bok. Teraz dawaj, Gutku, otwieramy dalej. Otwieramy dalej, otwórz to, a ja patrzę to.
Masz to.
Tu mamy, słuchajcie, bazóweczki, bazóweczki z yy, Brazylii. Super. Tutaj mamy, słuchajcie, ostatnie, czyli yy, zaraz nie wiem co to.
Na ostatnie, pewnie na koniec.
Mam tą moją listę najlepszych pomocników i wysyłam ją wam. E, Alonso, Hernandez, Iniesta, Gerrard, Mascherano i tak dalej. Dobra. Jest ostatnie. Teraz tak, co my mamy tutaj? Tutaj mamy, słuchajcie, Diego Forlana, Joe Harta i Boatenga. Mamy również tutaj. Najważniejsze, że wiemy, od kogo jest ta anonimowa wysyłka, dlatego byśmy prosili o kontakt na Facebooku. Widzę, że konta na Facebooku nie masz, bo szukaliśmy konta na Limanową i niestety nie było konta, nie mogliśmy się skontaktować. I, i naklejki są, tak? Ale Brazylia widzę głównie bazowe, tak? Gutku, to proszę Cię, dodaj to tutaj. Ja w tym momencie spróbuję się skontaktować jakoś inaczej z naszym kolegą.
Czekaj, schowaj to do tego.
No, schowaj tu do tego. Słuchajcie, ciężko mi powiedzieć, co to jest. To wygląda jak jakiś smok.
No.
Czy nie jest to smok?
No jest. Chyba kura.
<laughs> Może być, może być, słuchajcie, może to być godło jakiejś Premier League, ale ja nie mogę tego skojarzyć.
Chyba taka mała, taki...
Nie wiem, co to jest.
Też.
Jakby nie było, nie wiemy, co to jest. Patryku, znaczy jeszcze raz, inaczej. Moja prośba gorąca do Ciebie jest taka, żebyś z nami się, Przemku, skontaktował, bo tak czy inaczej chcielibyśmy odesłać to jako dwie przesyłki. Dzisiaj otworzyliśmy w poprzednim odcinku, dzisiaj otwierałem taki odcinek sam, zatytułowany z Przemkiem, tak? Otwieramy z Przemkiem, tam były trzy przesyłki od Przemka i tam otworzyłem Twoją kopertkę z, z pieniążkami. Także to już jest dru- druga Twoja paczka y, od Ciebie. Y, jaka tam minutka jest? Czekajcie, sprawdzę, którą mamy minutkę filmu.
Minutka, czekaj, gdzie to Się patrzy, gdzie to
Biegałem za piłą i zawsze yy, mamy teraz minutkę dwunastą, czyli jedziemy dalej. Kochani, powiem wam tak, yy, biegałem wczoraj sporo za piłą, dlatego dzisiaj troszkę kolanka moje dochodzą do siebie.
Którą otwieramy?
E, dawaj, Guteczku, którą ty masz ochotę? E, może daj tą otwartą, dobra? Jest jedna przesyłka, która przyszła do nas, kochani, i e, zobaczcie, nie wytrzymała na szwie. Dobrze, że e, w ogóle jest wszystko w środku. Myśmy tego jeszcze nie oglądali. To jest przesyłka od o, Oskara B, B z Pruszcza Gdańskiego.
Co to pa... To tak przyjechało?
Oskarku, słuchaj, tak przyjechała koperta od na, przepraszam, tak przyjechała koperta i nie wytrzymała na szwie. Y, trochę twoja przesyłka z nami czeka, bo była również w sierpniu na koniec wysłana. Natomiast y, ja w tym momencie tak, wysypiemy to, co tutaj jest.
Tata.
Zobacz, co jest ciekawe, że są środki i one jakby nie, nie, nie zginęły tutaj. I to chwała za to. I tutaj jest tych środków trzy, cztery, pięć złotych.
List. Uuu, tatuś! To jest... To jest...
Słuchajcie, po raz kolejny mamy to samo. Nie wiem co to, chyba mieliście jakiegoś kika, bo znowu mamy to samo.
Ale ty... Tatuś, mogę to i to ja wziąć, a ty bierzesz to, to, to i to?
Możesz, piona. Goń se kleić. Goń. Zakaz pierdzenia. Eee, to dobra naklejka. Zakaz pierdzenia. <laughs> Słuchajcie, ja czytam list, a ty idź kleić. Słuchajcie, czytamy list od Oskara. Oskarku, panie Sebastianie, w zamian za te karty prosiłbym. Okej, okay, pozdrawiam całą rodzinę Szabłowskich oraz trzy saszetki Champions League i niech losuje Kudłaty. Nusia, idź z Kudłatym, niech przyniesie trzy saszetki Champions League, te niebieskie. Idź poproś, żeby wylosował.
A, to ja wiem, które to jest.
Niebieskie, żeby Kudłaty wziął. Zaraz ci przyniesie trzy saszetki na dole. Nadusia je nam przyniesie, od razu ci je przygotujemy. Czyli zobacz, na te saszetki jest całe szczęście.
Tatuś, tutaj dałem zakaz.
Tam daj zakaz pierdzenia? Ach, na samym pokoju. Potem wam pokażemy kamerką, gdzie naklejki się pojawiły. Natomiast pozwalam ci, słuchaj, meble wykleić.
Tato, ja Nadi coś dam.
No, jak będzie chciała Nadusia, oczywiście, że tak. Tu mam coś dla Kudłatego. Wow, to jak przyjdzie, to będziemy, słuchajcie, Kudłatemu dawać, jak przyniesie nam saszetki. Bo poszedł losować, poszła Nadusia po niego. Nie wiem jak z jego humorem, bo wiecie, poszedł do zerówki, znaczy do przedszkola i powiem wam o jakiś fajny dziesięć ben. Eee, no różnie to znosi. Powiem wam szczerze, że no duże tęsknoty mu się wkręcają i tak dalej. No ma trzy latka, no. Myślę, że cztery to jest idealny czas do przedszkola. Zobacz, Guciu, zobacz, Guciu, jaki lewy.
Mogę na chwilę do Nadi. A z tyłu?
A z tyłu <laughs> siódemka albo dziewiątka.
Dziewiątka.
Dobra.
<laughs>
Słuchajcie, teraz dalej tu mamy.
Nadia!
E, daj te saszetki, Gutku.
Czekaj, ja nie mam!
Tu mamy, słuchaj, znaczy nie no, Szymka dawaj z saszetkami.
A!
Słuchajcie, lewy już dziewiątka, ale już na bajerę.
Tata, ja chcę champion!
Yy, trzynaście czternaście.
Okej.
Tak, trzynaście czternaście. Ojeju, znowu taki piękny, duży plakat. Słuchajcie, my musimy to, my musimy to, słuchajcie. No ja jeszcze nie widziałem takiego plakatu, wy pewnie też, zobaczcie, on jest mojego wzrostu. E, Bayern Monachium, Mandzukic, Schweinsteiger, e, Concentro, Pizarro, Jerome Boateng, Lahm, Ribery, Kroos, Alba. No, kozacko. Słuchajcie, z tej strony dokładnie to samo, znowu Bayern München, gdzie ten nasz lewy się schował. Patrzę sobie, słuchajcie, żeby go nie uszkodzić, tego plakatu, bo fajny. Ale lewego tu nie widzę, bo to jest chyba jeszcze sezon poprzedni, tak. Są chłopaki z tym, natomiast czy tu już lewy jest? Widzieliście tu już lewego? Nie ma jeszcze lewego. Nie ma jeszcze lewego, czyli lewy jeszcze w żółtej koszulce wtedy pomykał. Dobra. Teraz, kochani, otwieram karty. Champions League dwanaście trzynaście. Fajna edycja, jeszcze jej nie skończyliśmy. Powiem tak, na pewno szybciej byśmy kończyli edycję, gdybyśmy mogli zrobić tak, jak zrobiliśmy z Kruszyną w poprzednim filmiku, kochani, czyli z naszym E P A. Usiedliśmy wieczorem, y, sprawdziliśmy listę braków, natomiast no nie mamy na to często czasu. Tu mamy, kochani, tak, y, bazowe karty, y, cały Real ładnie poukładane, cały Manchester City ładnie poukładany. Jest, słuchajcie, Manchester United, jest Schalke, mamy, słuchajcie, Milan, jest, yy, yy, Boże, to jest ten Nordz, Nordz, to jest ta skan-, skandynawska drużynka, tak? Mieli jeden sezon udany, zaistnieli w trzynaście czternaście. Jest Bayern Monachium, mamy, słuchajcie, Juventus.
Guciu, tata, Guciu mi pozwolił jedną naklejkę wziąć.
Ja wiem, mówiła, że dla ciebie.
Wziąłem piłkę.
Super, możesz sobie powiesić u siebie też, strzelić, nie?
Mhm.
Miśka, słuchajcie, ma na K S Talent stronie swoje miejsce, zdjęcie, nie?
Tak.
Tak. Prosimy, prosimy o lajka.
Wszyscy mają, a ja mam, ja mam najwięcej, ja mam najwięcej chyba tych.
Słuchajcie, Koncentras Pablo jest na Star Playerze.
Ja mam najwięcej fanów.
Nie wiem, czy to czasem nie jest mój brak. Ja muszę to sprawdzić, odłożę na bok, bo to może być mój brak.
Ja mam najwięcej fanów z tym zdjęciem, bo tam jedna dziewczynka y, ma zero, a druga dziewczynka ma piętnaście, a ja mam dziewiętnaście.
Mhm. Słuchajcie. Eee, fans faworyt, fans faworyt. Mamy, słuchajcie, Lukasa i Vanayana. Ok. Teraz mamy otworzyć na końcu. Guciu, czekam na ciebie, bo mam otworzyć na końcu.
Kudłaty wybrał te o trzy.
Dawaj szybciutko.
Fischer, Messi, Yaya Touré,
Ale kudłaty, mam dla ciebie fajne karty, dawaj do nas.
Elm, y, Robben, Jackson Martinez, Hazard, Hazard, Hummels, Ibrahimowicz.
To jest, Oskarku, dla ciebie. To, Oskarku, leci dla ciebie.
O, ten, patrz.
Ciach. Składamy tutaj. Pi- piękny plakat, nie? Słuchajcie, piękny plakat. Guciu, tu mam hasło, żebym otworzył na koniec.
A jest, a jest już, czekaj tatuś, a jest już ten?
Lewusa nie ma. Nie znalazłem naszego lewego.
Słuchajcie, Guciuś, patrz.
Ale tutaj jest.
E, tam jest, tak, ale tu nie znalazłem. Słuchajcie, teraz otwieram na koniec, uwaga, i od razu z grubej rury lecimy, kochani. Mamy Götze, mamy Isco, mamy Teixeirę, daję tak, żeby kamerka widziała.
Patrz na ziemię.
Gutku, odkładaj na dół. Mamy, słuchajcie, Walcotta, pojawił się Proto, jest Lopez, Chiellini, jest Kompany, jest Matuidi, mamy Robbena, jest Schweinsteiger, Błaszczykowski, mój Hazardzik, jest Juventus, aha, jest, słuchaj, z Juventusu oczywiście Tevez, Balotelli z Milanu, z Barcelony jest Neymar.
Wow, czekaj. O, jak Carlo.
Och, już wychyliło się jeszcze, nie wiem co już widzieliście, <laughs> uwaga, jest Cavani, jest Van Persie i spróbuję, a już, a, bo widziałeś dół, zobaczcie, to jest cwaniak, zobaczył tylko logo, Jurgen Kohler, piękna legenda, śliczna.
I Koller.
Oskarku, dziękujemy Ci pięknie, słuchajcie, to yy, przepiękna jest, nie?
Nie jest wcale zniszczona, ja mam dobre oko.
Nie jest w ogóle zniszczona, jest pięknie tłoczona,
Ma strasznie te końcówki ostre. A tak w ogóle, Nadia, chcesz jakiś tatuaż stąd?
śliczna jest, naprawdę rewelacja. Pewnie, że tak, zaraz sobie postrzelamy tatuaże. Słuchajcie, Guciuś, dobra, dziękujemy Ci, Oskarku, przepięknie. Odkładam Twoją przesyłeczkę tutaj.
Nadia, może tego?
Jak przylezie tu kudłaty, zaraz mu to damy. Teraz go nie wołamy, bo może nam rozwali filmik. Słuchajcie, natomiast, natomiast Guteczku, czekaj, tatuś odkłada to.
Nadia, albo tego. Ja już wiem, którego.
Natomiast Guteczku, lecimy teraz z kolejną przesyłeczką.
Tego? Zamknij szybko.
Słuchajcie, przesyłeczkę mam, yy, muszę zobaczyć, która minuta jest, bo to w tym momencie mamy dzisiaj czwartek, możemy troszkę podgonić tych przesyłeczek.
Ale ciężka! O Boże, Guciu, zobacz.
Słuchajcie, kochani, to jest dwudziesta minuta, czyli otwieramy. Dawaj, Guteczku. Jest coś ciekawego.
Ja zacznę.
Nie, nie, on chce zacząć, bo tu czuję coś miękkiego, czyli wiecie. Słuchajcie, to jest tak od Pawełka W z Rawa Mazowiecka.
O, tutaj.
Z bardzo daleko, daleko. Słuchajcie, najciekawsze jest to, że y, zobaczcie, jakie znaczki dostaliśmy.
Ile to trwa?
Kazimierz Górski, synuś. To jest nasz y, trener reprezentacji, który doprowadził nas do największych sukcesów piłkarskich w Polsce.
Patrz, ile jeden znaczek.
Słuchajcie, tutaj jest Felix Stamm, y, Henryk Łasak i Hubert Wagner, czyli y, jak Kazimierz Górski robił robotę, ja wiem, jak Kazimierz Górski robił robotę w piłce nożnej, to Hubert Wagner robił w siatkówce.
Ale patrz, ile znaczek jeden. Tutaj się coś zepsuło? Gdzie? Nie pokażę. E, Nadia.
Eee, gdzieś musiała w trakcie przewozu przesyłeczka dostać, ale już ją tatuś, słuchajcie, otwiera i pomalutku wysypiemy tu, stawać na boki, berbeluszki moje. Patrzymy, co tutaj, co tutaj do nas z tej Rawy Mazowieckiej od Pawełka przyjechało. Uwaga, sypiemy od razu.
No.
Sypiemy od razu. Wow!
Nie zakrywaj!
Nie, powolutku. Najpierw zaczynamy od kart.
Yy, masz ten, najpierw od kart zaczynamy. Ale Pawełek, dałeś ognia. Ja już widziałem jakie logo, ale wam jeszcze nie pokażę.
Ajax.
Takich rzeczy jeszcze u nas w domu nie było.
Ja też widziałam. Też.
Uciekaj.
A jakie?
Uciekaj. Takich rzeczy u nas w Polsce nie było. Kochani, to są karty, zobaczcie, z yy, wrestlingu. Zawsze się zastanawiam, czy oni w tym wrestlingu naprawdę się leją, czy to jest wszystko zrobione pod ludzi. Słuchajcie, piękne karty. O wrestlingu zrobimy oddzielny odcinek, natomiast tego u nas nie było. To są karty, które pod słońce, Gutku, się mienią, wiesz? Widzisz? Natomiast my wam w tym momencie nie zaprezentujemy tych kart, bo my o takich kartach tematycznych zrobimy oddzielny odcinek. Także Pawełku, odkładam to na kubkę, natomiast yy, tej edycji kart ja jeszcze nie miałem. Nie wiem, skąd je masz, myślę, że to są karty gdzieś ze Stanów Zjednoczonych, bo tam jest wrestling bardzo popularny. Jest to dyscyplina sportu, która tam jest.
Tato, naklejki!
Eee, słuchajcie, naklejki, jest C R siedem, jest Messi, to wszystko wyląduje dzisiaj na, na szafce. Potem wam pokażemy, jak ta szafka będzie wyglądała, jak wygląda teraz, a jak będzie potem jeszcze wyglądała.
Lampard.
Słuchajcie, jest Lampard. Pokazuj te naklejeczki, leci, ja lecę z tymi naklejeczkami.
Tata.
No, pokazuj tam do kamerki, jakie masz.
Yy, z wrestlingu.
Słuchajcie, Limited Edition z Afryki. Skąd wiedziałeś, że dzisiaj robiliśmy odcinek? Zobacz, jest Rooney. Rooneya nie mamy. I jest Maicon z Brazylii. Ale Maicona chyba mamy z Brazylii, co?
Patrz!
Mamy czy nie mamy? Pokazać mi tu album.
Tato!
No.
Pa!
No pięknie. Śliczne flagi. Czekaj, Guciuś, ja chcę zobaczyć, gdzie jest nasz album. Tu jest nasz album.
To jest nasz
Słuchajcie, zdaje się, że Maicon Bazuwę z Brazylii mamy. Ba, me, Bazuwa z Brazylii powinna być.
Fernando Torres.
Czekajcie. Maicon, Maicon, Maicon. E, Robinho. Jest Maicon, ale także ten trafia tutaj.
Jest C R siedem. Tato, to jest Jabulani? Patrz, jaka fajna piłka.
Nie, to jest z Realu Madryt, zobacz. To jest z logo Realu Madryt piłeczka. Słuchajcie, natomiast Rooneya na pewno tutaj nie mamy, czyli Rooney zasili tutaj naszą, słuchaj, popatrz, plejadę gwiazd Limited Edition.
Robert Casillas.
Ko-, obok Iniesty, Drogby, Stankowicza, Gerarda, Ferdinanda, Beckhama, Xaviego ląduje właśnie e, Rooney, czyli no ładna plejada gwiazd dwa tysiące dziesięć.
Tato, mogę to już przykleić?
Patrzcie, jaka piękna strona.
Mogę to już przykleić?
Ale się śmieję.
<laughs> Best Team. Możesz to już przykleić, goń szybciutko. Słuchajcie, a ja pokazuję wam króciutko naklejki i to słuchajcie jakie. UEFA dwa tysiące dziewięć dziesięć, bardzo rzadkie edycje. Słuchajcie, edycje, to wszystko prawie jest dwa dziewięć dziesięć. Ludzie i Afryka jest, Gutku. Zobaczcie, to są dziewięć dziesięć naklejeczki. Bayern Monachium. Ale super.
No nie, to ja powiem wam, że gdzieś tam szczątkowo mieliśmy z tej edycji, aż mnie troszkę zamurowało, dlatego że ja bym kiedyś chciał znaleźć tyle samo czasu, jak znaleźliśmy na...
Patrz, tato! Tato!
Jak znaleźliśmy na...
Nadia, będziesz chciała jedną?
Tylko szkoda, że prosto se nie naklejasz, ale dobra, nie musi być prosto.
Co prosto?
Naklejek. Jest troszkę przekrzywiona, czy nie? Słuchajcie, tu jest z edycji dziewięć dziesięć. O, nawet mamy, słuchajcie, Messiego. Fajny taki jeszcze młodziutki.
Ale fajny Casillas.
Słuchajcie, dziewięć dziesięć, czyli lat temu już no około pięciu. Czyli powiem, kochani, że to już są takie prawie historyczne historie. Teraz czekaj, Tusia, żebyśmy coś nie popsuli. Tutaj mam, słuchajcie, naklejki z R P A.
L B A, L B.
Czyli chciałbym powiedzieć, że mamy album do tego i będziemy to kleić. Także jak nam czas pozwoli, nie, teraz nie, ale jak nam czas pozwoli, to kochani, te naklejeczki trafią do tego albumu.
Ale nie teraz.
Ja tylko przelecę szybciutko, mamy godło Japonii. Japonii, która...
Korei.
Ja, Korei, przepraszam. Korei, która któreś mistrzostwa z rzędu gra w piłę, także no, kochani, no szacunek i chwała dla nich za to. Teraz tak, Guciu zobaczy, która jest minuta filmu, tylko spróbuj nie zruszyć kamerki. Zaraz zobaczymy, czy lecimy dalej, czy robimy przerwę. Szok, malina, szok.
Dwudziesta piąta.
Jak to jest dwudziesta piąta minuta, a ile jest zostało jeszcze kamerki, zobacz.
Zrobić start i restart?
Ile czasu jest na karcie?
Dwadzieścia pięć minut.
Czyli zrobimy, kochani, inaczej. Robimy część pierwszą i zrobimy teraz...
Drugą.
Nie, to jest pierwsza, bo tamta była afrykańska.
Aha.
Słuchajcie, robimy część pierwszą i drugą.
A ogólnie do kabla trzeba przyczepić.
I dwadzieścia siedem, czyli robimy w tym momencie inaczej. Robimy ciach, kochani, do zobaczyska. Zaraz się widzimy w części drugiej.